Historia obróbki skór i futer ma swe korzenie w początkach historii człowieka. Jednak garbarnie jako wyspecjalizowane zakłady to twór stosunkowo młody. Obecnie specjalistą zajmującym się garbarstwem jest technik technologii wyrobów skórzanych. Do jego zadań należy projektowanie, przygotowanie i wykonywanie wyrobów skórzanych i futrzanych. Może również zajmować się naprawą wyrobów używanych, określając stopień uszkodzeń oraz szacunkowy koszt naprawy. Fachowiec w tej dziedzinie powinien wykazywać się wytrwałością, dokładnością oraz zdolnością do pracy w szybkim tempie. Przydatne są również zainteresowania i zdolności techniczne oraz pomysłowość. Praca odbywa się przy zmiennej temperaturze, w wysokiej wilgotności, w pomieszczeniach zamkniętych jak hale produkcyjne czy laboratoria, bądź w biurach projektowych. Zawód technika technologii wyrobów skórzanych ma dwie kwalifikacje zawodowe. Można je zdobyć w technikum lub na kursach kwalifikacyjnych przy posiadaniu wykształcenia średniego. Absolwentom szkoły zawodowej w zawodzie kaletnik lub kuśnierz ukończenie kursu na drugą kwalifikację daje możliwość uzyskania tytułu technika technologii wyrobów skórzanych. Dalsze kształcenie odbywa się na uczelniach wyższych na kierunkach inżynieria materiałowa, materiałoznawstwo lub technologia chemiczna. Zatrudnienie można znaleźć między innymi w garbarniach, laboratoriach chemicznych, biurach projektowych oraz zakładach szyjących futra i odzież skórzaną. A teraz przyjrzyjmy się pracy technika technologii wyrobów skórzanych.
Moja siostra była krawcową, ja coś tam podpatrywałam. Dostałam się do pracy do kaletnika i po prostu tam pracowałam przez trzy cztery lata i ta pani po prostu od niej wzięłam zakład, jakby odziedziczyłam. Ale musiałam po prostu zdać egzaminy czeladniczy, mistrzowski. Pracując u tej pani, tej mojej szefowej, Na pewno się trochę nauczyłam, ale później po prostu w miarę jak prowadziłam zakład, trzeba było sobie inne style tych torebek, fasonów, czyli wszystko po prostu sobie sama potem opracowywałam i robiłam. Robiłam formy, podpatrywałam, jeździłam do Warszawy nawet, podpatrywałam, jakie w Warszawie są torebki, robiłam takie właśnie fasony, także po prostu dosyć tak ciekawie. No i później przeszliśmy tylko na usługi, byłam też i starsza. W tej chwili to są tylko y, takie y, wszywanie zamków do y, torebek, rączki, y, jakieś podszewki, y, przebijanie nitów, zatrzaski, po prostu usługi związane z zawodem kaletniczym. Jeżeli to było dziesięć lat, dwadzieścia lat do tyłu, tak samo podobnie jest i tutaj, teraz, w tej chwili. Po prostu małe są zmiany w tym zawodzie i te same no, materiały może są inne, bo są po prostu teraz inne materiały, dawniej były inne, ale narzędzia w ogóle, ten, to wszystko jest prawie tak samo. W pracy korzystam z takich przyborów, no przede wszystkim jak maszyna, to jest po prostu taki element stały, no, różne do tego dodatki tam nici, do tego jest, musi być kowadełko, zatrzaski, napy, nity, dziurkacze, ołów do przebicia, młotek też musi być, jakieś tam cęgi do wyciągnięcia napy. Uczeń, który przychodzi do tego zawodu, musi jednak mieć trochę zdolności takie, takie krawieckie, musi lubić materiały, co z nich tworzyć. No i no, dwa, trzy miesiące i po prostu naprawdę już by dużo umiał w tym zawodzie. To są już ginące zawody. A nasze społeczeństwo potrzebuje jeszcze właśnie takich zawodów, bo każdy się przywiązuje do pewnych rzeczy, do swojej kurtki, do swojej torebki, do swojej portmonetki i po prostu chciałby tą rzecz mieć dalej. A jeżeli mu się czy w ukochanym plecaku zamek się zepsuje, no niestety on go już nosić nie może, ale jak przyjdzie i ktoś mu to porządnie zrobi, to dalej będzie to nosił i jest po prostu zadowolony. Lubię swoją pracę, lubię swoją pracę, lubię bardzo wykonywać tą pracę i po prostu jestem bardzo zadowolona z tego zawodu, który właśnie wykonywałam.